Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Siemanko, tutaj Lukas zero trzy. Dzisiaj będziemy g- nagrywać serię z World of Tanks z Kodix'em. Przywitaj się.
Siema.
No. I gdzie jesteś?
Jawor, jadę do ciebie. Jedziemy na tory, tak?
No. Gdzie?
Albo nie, chodź do mnie, pojedziemy przez miasto.
Okej.
Niestety dzisiaj musiałem wziąć e, trzeci tier, bo Lukas nie ma większego, bo niedawno zaczął grać.
Ale mam... Mam trzecie.
No ale ja mam szósty.
Aha, no. Jeszcze mi brakuje kilka kasy. Podjadę tam do ciebie.
Dawaj. E, a, a. Kiedy będzie seria z Minecrafta, Jawor?
Nie wiem, ja już wstawiłem tam kilka filmików.
No racja.
A będziemy teraz z Survival Games robić przecież.
Nie popierdzielaj tam. Czekaj, skam się.
O, o. Suwaj się!
Ła, ktoś mi walnął, miałem już strzelać.
<laughs> Mnie zabili. Co to zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Nic.
Nie, wcale. Będę cię obserwował. No, za, za mną się kampi.
No a jak?
He.
Myślę, że ty też byś ze mną kampił.
Nie. Mogłem tak nie wyjechać przed ciebie.
Fast! Fuck, nie trafiłem. No, to po mnie.
Okej, to teraz ja biorę Bisona.
Dobra. <laughs> Ja wezmę szóstkę.
Okej, to powodzenia, że kogoś przebiję.
No.
Gotowy.
Go.
Ja biorę szóstkę.
Halo, ale będzie. Może też zrobimy serię z Lola.
O Boże, i struja!
What?
Boss. No jakie, jakie tiery? Ósme i siódme. Nie siódme. Nie, ósme.
Ja też będę nagrywał serię z... Najgorszy czołg. No z Lola i jeszcze z World of Tanks, ale z prywatnego serwera.
Ja nie będę nagrywać z Lola, bo nie idzie mi. Znaczy się idzie mi, tylko że ja nie chcę wygrać.
O, S, S U osiem jest też samobieżny.
Słosia, no.
Potem ten M siedem Priste czwórka.
Ej, ty kamp na bazie, okej? To nie ma sensu, jak z nim pojedziesz.
No.
Czekaj,
Chyba, że, chyba, że pojadę tutaj na to. Tutaj na tą górkę taką.
patrz na mnie, jak jestem ładny.
Kurde, teraz do mnie piszą. Czemu jak zawsze nagrywam, przedtem też jak nagrywałem, to...
Jak ładnie wyglądam.
No ładnie. To do mnie piszą. Nie ogarniam tego.
Ale kto do ciebie pisze?
No wszyscy!
Na Skype'ie?
Tak! Na Skype'ie. Co to się...
Ja, jak ja tu nie mam szans. Co dopiero ty? Może rozwalę to tego czołgu. Chociaż szczerze wątpię. Stewart poszedł!
O lol. Siedem czołg. Ile ci wezmę?
Nie strzelaj. Tak gdzieś jest. O! Czołg.
Niech on stoi w miejscu, to go trafię.
Kurde, mogłem sobie wycelować porządnie, a nie pierdzielę. A, nie trafił się, a nie to trafił.
A, nie trafiłem sobie.
Czekaj, przykampię na niego.
Czemu on mi zniknął?
Mi też zniknął. A i on jest.
Nie wiem.
Ujawnij się.
Tu jest dwójka, o lol. Tu jest dwóch.
No fuck. Nie mam bata.
Przegramy tą bitwę.
Wow, kiedy się kapać. Dobra.
I tak to już mamy stopę. Fuck, ciężki, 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 nie! Dobra, ja, ja już tu wyjadę, bo i tak pewnie mnie już zdejmą. No.
O, ja teraz tego jednego zdejmę tak ładnie.
Poglądam cię. Ja nie miałem szans, chłopie. Na ósmy tier bardzo dziękuję.
A dostał pięćdziesiąt osiem.
Bizon. Wiesz, że ty, ty już masz większy damage niż ja, bo ja nic nie zadałem.
Zamknij.
No ładuj.
Uuu, jak ładnie dostanie. A dostał trzynaście, ale nie przebiłem go.
No jak nie? To dostał trzynaście, ale go nie przebiłeś.
No! Ale teraz go jakiś znak zabił.
E, trochę nudne to będzie.
Czemu? Ty jesteś nudny.
Nudny będzie ten odcinek.
Prawie, ale okej.
I ten niszczyciel jest dziwny.
Będę grał w grę jako Tomb Raider. Skok przez płot.
<laughs> Jak? Ile mu wzięło?
Ile?
trzydzieści siedem. E, no to panie widzowie.
O lol.
O fuck! O, nic mi nie wzięło.
Co? <laughs> Okej, kij z tym. To jest skok przez płot.
<laughs> Nie, skok przez wąwóz.
O, skok przez kanion. O nie, tam już jadą na nas.
Walnę ci w to.
Tylko walnij, to nie żyjesz.
Boję się.
Naprawdę? Chcesz?
No dawaj. Jak walniesz mi, to ja ci oddam. A ja mam niszczyciela.
O no nie, ja się tak nie bawię. Dobra, sorry.
No. Się nie se nie fik.
Przepraszam.
Jak, jak mi pierdykniesz...
<laughs> Czemu to dla mnie? Prawie wjechało, lol.
O lol, to ja nie wiem gdzie jadę, ale jadę.
Przez ciebie przegram tą bitwę.
No i dobrze.
Albo ty przegrasz przeze mnie. Mam sto dziewięć H P.
Śmietanka.
Śmietankowe intro. Tak to też.
O Hetzer G jeden, żeby miał lepsze ale okej. No, dedłem. O.
Tak?
G. No. Czekaj, kurde, liczę na ciebie. Spektować. No fuck, cię pomijam.
Mm.
No. Jaki jawor, jak?
Sparta! D S Sparta.
No z tyłu cię ktoś zdejmie.
Wiem. Do krzaczków.
Jaki Spartanin. O Boże, Boże, Matilda. M osiem A jeden.
Pak, niech to teraz pozdejmuje.
M trzy. Dobra, chodź się w ogóle nie zabiję.
<laughs> Okej. Wróć do garażu. Okej. Okay. Ale w topa. <coughs> Jeszcze to dzisiaj wrzucam na YouTube'a. Jest zwycięstwo.
Ja biorę szóstkę.
O, mam dwadzieścia jeden tysięcy.
Biorę szóstkę.
Ja na tym muszę cały czas teraz nabijać kasę. I doświadczenie.
Znaczy. Znaczy.
Na takim jednym czołgu.
No to weź.
Kup. Okej, kupiłem nową tą.
Stary, czemu ty tak małe masz tiery?
No bo ja dopiero zacząłem grać, tam, miałem, tam już miałem piątkę na tamtym, tylko ktoś mnie okradł.
Jak można cię okraść? Jak można na cię okraść?
No, no ktoś mnie, ktoś mnie wbił na konto.
Co to za czołg? Który tier?
Trzeci.
Dobra, to ja daję bitwa.
Okej, ale to jest pierwszy.
Żeby nas nie rzuciło na jakieś pięćdziesiąte tiery. Maksimum na szóstki. Na siódemki maksimum.
<laughs> No, ja mam tam dwójkę.
Jest! Ja!
O lol! Nie.
Coś ty zrobił, Jaworski?
P Z J G jeden.
Ja...
<laughs> No co, na nie muszę zbierać kasę. O lol. No bo mało, mało. Teraz kupiłem lufa, a potem kupuję z tego Matildę.
Matilda!
No co się śmiejesz? Zaraz cię zabiję tym małym. Wiesz, jaki on jest mocny? Ja cię z niego biorę na hita.
Ja.
Oki git.
Bitwa?
Czekaj. Kupię ten czołg i możemy iść na bitwę.
Jaki czołg?
Szybki.
Nie mów, że kupuję, kupiłeś francuski.
Nie, chiński.
Boże.
Co, potem go sprzedasz?
Tak. O lol, muszę... O...
Przekoks.
Nie mam miejsca w garażu.
No bo <laughs> co ty? Aha, ja mam jeszcze cztery miejsca w lokę.
Okej, sprzedaję to, sprzedaj.
No, wbijasz!
Już. Dostaję trzy tysiące za to. Nie, teraz pięć.
O, lolok. Dobra, wbijamy.
E, tak, tylko kupię to. O, jakie zdzierstwo.
<laughs> Cieszysz się z tego czołgu? O,
Sprzedaj.
no i to było dobre. <laughs> Kupiłeś czołgi. O, jakie zdzierstwo.
Okej, daję. Bi, gotowy.
No to wiesz, dawaj.
Czekaj, muszę dać obsługa.
<laughs> Jezus. Aha, chcieliśmy z czołgiem. Koniec. Ja myślę, że dzisiaj to na tyle.
No, e, w opisie będzie e, link do Lukasa, znaczy do Kodixa z kanału.
No, żegnaj się, Jabłko.
No i tyle to na razie.